Bóg jest cały, czyli no, co to znaczy? Jaki jest kawałek Boga, jaka jest część Boga? Człowiek składa się z rąk, nóg, mózgu, czegoś tam jeszcze, a Bóg nie. Czyli stary dowcip, czym się różni wróbelek? No właśnie, a od czego? Bóg nie ma, jest niepodzielny, to jest filozoficzne stwierdzenie. Czyli pytanie, czy Bóg jest bardziej sprawiedliwy, czy bardziej miłosierny? Nie ma sensu. I to jest ten problem, to jest ta sprawa, bo wszystko, co my znamy, jest złożone. Filozofia tomistyczna powie, że to są substancja i przypadłości, że ja jestem człowiekiem, a poza tym jestem siwym, łysawym blondynem i coś tam, i coś tam, i coś tam, prawda? I jeżeli chcemy poznać coś, to my, ludzie, widzimy tylko przypadłości, widzimy tylko to, co nam się jawi, prawda? Siwy, łysawy, blondyn, mądry, głupi, średnio wysoki, coś tam utykający na jedną nogę, inwalida. No i można z tego zbierać i potem można z tego wyciągnąć, kto to właściwie jest. Ale a w Bogu nie ma tej złożoności. To prawda i ktoś się może czepić, że to, co ja mówię, to wynika nie tyle z objawienia, ile z filozofii tomistycznej. Może tak. Tylko że jakimś językiem musimy Boga opisać. A akurat z tego, w ogóle z tomistycznych określeń Boga wynika bardzo, bardzo dużo. Zarówno do tego, żebyśmy wiedzieli, jaki jest Bóg, jak i do tego, żebyśmy wiedzieli, co to dla nas wynika, dla nas jako ludzi.
Bo nie mówiłbym o prawdach teologicznych, o filozofii czy teologii świętego Tomasza, gdyby to nie miało znaczenia dla nas. Uważam, znaczy jestem pewien, znaczy tak jest po prostu, że prawdy wiary chrześcijańskiej, choćby pozornie najbardziej abstrakcyjne, oddalone od życia, jakieś niepojęte, mają znaczenie dla nas. Rozumiesz to? To jest strasznie ważne. Jest taki slogan, że wiara chrześcijańska musi być trynitarna. Czyli, że musisz wierzyć, musisz częścią twojej wiary, tego, że ona jest żywa, że ją przeżywasz, musi być to, że Bóg jest Trójcą Świętą. No zaraz, no ale czy to coś... No zaraz, no ale co to ma za znaczenie, że Bóg jest Trójcą Świętą? Ma. Ma. Chociażby takie, to nie jest wszystko, ale chociażby takie, że Bóg nie jest nudzącym się gdzieś tam w zaświatach samotnikiem. Następnie mówimy, że Bóg jest miłością. No dobra, jak Bóg jest jeden, bo jest, ale w trzech osobach. Jak Bóg jest jeden, to znaczy, że jest miłością. Prawda? No jak? Następny i najważniejszy element to, nie będę tego teraz mówił, bo to nie jest temat dzisiejszej konferencji, ale jest nagranie. To była konferencja taka w Ząbkach, taki długi wykład, bardzo ciekawy, znaczy, tak, ciekawy. Szczególnie, że były bardzo mądre i interesujące pytania, które powodowały, które mnie inspirowały. Dlatego zresztą bardzo proszę, żebyście na tym czacie pisali, bo no, takich ze mną jest, że różne rzeczy wydobywają się ze mnie, jak jestem w relacji. Może być konfrontacja też.
No więc właśnie, czyli jakie ma dla nas znaczenie to, że w Bogu nie ma podziału, mówiąc filozoficzno-teologicznie, między osobą, między przymiotami a istotą Boga. Bo u nas jest. W nas jest ta różnica. W nas jest tak, że no właśnie, to mówiłem, prawda? Łysawy, siwiejący blondyn, 1,86 m. No ale to nie jest określenie, czym ja jestem, kim ja jestem. I możemy opisywać, prawda? Możemy mówić tam, a IQ jakie on ma, a coś tam. A teraz, a w Bogu nie ma tej różnicy. Bóg jest piękny, dobry, sprawiedliwy, jest życiem, jest prawdą, jest wszechobecny, a jednocześnie jest transcendentny, czyli jest zupełnie poza światem, wszelkimi światami. No i co? No weźcie coś tam napiszcie. No i to wszystko w Bogu jest jednością. Bóg jest cały. Bóg nie jest podzielony. Bóg nie jest podzielony na to, co coś poszło nie tak. Mam nadzieję, że mnie widać. Możecie napisać, żeby ten... Że, a nie, to gdzie indziej jest ten. No dobrze, czyli chyba idzie. Przepraszam. I w człowieku można próbować to robić, prawda? W psychologii jest taki termin osobowość zintegrowana. Czyli też jest to pewien ideał, że ja mam różne moje cechy, mają integrować się w to, kim ja jestem.
No ale to nie dzieje się automatycznie i to jest pewien problem. W Bogu jest inaczej. Piękno. Bóg jest piękny. A co to jest piękno? No, nie, nawet nie zamierzam udawać, że się na tym dobrze znam. Ale pierwsze pytanie. Dlaczego lew jest piękny, a szczur nie? No bo wielokrotnie ludzie uważają, tak różni myśliciele, że piękno to jest takie uwarunkowanie człowieka wynikające z użyteczności. Jak co jest dla człowieka przydatne, no to odbiera to jako piękne i to lubi. Prawda? No tylko <laughs> bez sensu, no bo no co, zimowy krajobraz jest piękny. A czy jest dobry dla mnie, jak wyjdę w kąpielówkach <laughs> na nie? No nie, no nie, no nie. Właśnie, dlaczego lew jest piękny, a szczur nie? Lew jest dużo bardziej groźny, czyli dużo mniej użyteczny. Przyroda, piękno przyrody, myślę szczególnie bezmiar. Szczególnie bezmiar, którego obecnie jest trudno doświadczyć. I widziałbym to jako pewne zadanie, żeby rozumieć Boga, pewne zadanie dla nas, szczególnie dla mieszczuchów, żeby poczuć bezmiar. Morze, góry, gwiazdy. To może być nawet planetarium. Sztuka. Głównie muzyka, bo obrazy, mimo że mi są bliższe, raczej nie, ale muzyka niezmysłowa, czyli nieporuszenie moich emocji, mojej zwierzęcej natury. Emocje to jest natura zwierzęca, tylko doznanie czegoś, co jest ponade mną.
I no właśnie, piękno Boga. To, co jesteśmy w stanie zobaczyć, przeżyć w tak zwanej kontemplacji naturalnej tutaj na ziemi, to jest tylko odbicie piękna Boga, ale jakieś tam lekkie przeczucie możemy zobaczyć, możemy odebrać. Bóg jest życiem. Ha. Zawsze wracam do starego dowcipu z Radia Jerywań. Czy jest życie na Księżycu? Czy nie ma? Odpowiedź: też nie ma. To jest dowcip, ale my... Czy nie masz poczucia, nie masz takich chwil chociażby, że może chwil tylko, że ty nie żyjesz naprawdę, że tak no trochę żyjesz. Są momenty, kiedy czujesz, że żyjesz, prawda? Tak się nawet mówi. A Bóg ma interminabilis vitae tota simul et perfecta possessio. Całkowite, doskonałe, jednoczesne posiadanie życia. On jest życiem. I nie ma w nim podziału na życie i myślenie, albo życie i przeżywanie, albo życie i obserwowanie. On jest życiem w pełni. I teraz gdybyśmy, zobacz, gdyby te momenty, prawda, żeby trwały, momenty, kiedy, no tak się mówi, czuję, że żyję. Tak? No Bóg, to ten moment to jest Bóg. Znaczy On czuje, że żyje. Rozumiesz? Bo my żyjemy trochę. Myślę, że to jest też, tutaj jest ta słynna Joy Lewisa, Clive'a St. Lewisa. To znaczy, że przeżycie jakiejś takiej niesłychanej radości, która nie jest wywoływana przez jakiekolwiek doznania, tylko jest radością no, samą w sobie.
Bóg jest wszechobecny. Inaczej, zgodnie z tym, co wcześniej mówiłem, Bóg jest wszechobecnością. Czyli jest na przykład w każdej komórce twojego ciała, także tej chorej komórce. Także tej chorej komórce. Także w tym stanie zapalnym. A jednocześnie Bóg jest transcendentny, jest poza światem. W ogóle poza światem. Poza wszelkimi istniejącymi światami. Może nasz wszechświat nie jest jedyny. Tu się znowu Lem, tu akurat Lem się kłania. I znowu jego tam jest i wszechobecny w twoim włosie jest i wie, a to dojdziemy do wszechwiedzy, jest zupełnie poza. Zupełnie poza, bo jego nie można tym światem opisać, zdefiniować. On jest poza. Jak fizycy niektórzy mówią tam, że odnajdują Boga w teoriach fizycznych. Wielki wybuch podobno już jest passé, ale w jakichś innych teoriach, czy matematycy. Nie. Nawet matematyka to jest część tego świata. No dobra, matematyk taki ten pitagorejski by się nie zgodził, ale tak. Zdecydowanie tak. Bo Bóg jest całkowicie transcendentny. Czyli my nie możemy, człowiek nie może wytworzyć czegokolwiek, co by dotknęło Boga. Nawet najwyższej klasy matematyki. Ja jej nie rozumiem, ale niezależnie od tego, jaka ona jest, to nie. To ona nie może dotknąć Boga. Żaden wytwór człowieka nie może dotknąć Boga. A ja mówię, że ja go rozumiem i mówię o nim. No tak, ale mówię na podstawie tego, co on objawił. To nie jest twórczość człowieka. Matematyka jest wytworem człowieka.
Dobra, nie dyskutujmy, znaczy jeśli jakiś matematyk chce lub będzie chciał się tutaj wypowiedzieć, to bardzo proszę, można podjąć bardzo interesującą dyskusję. Nie jestem pewien, na ile jestem w stanie taką dyskusję podjąć, bo za mało rozumiem wyższą matematykę, albo w ogóle jej nie rozumiem, no ale może być to interesujące. I dalej już takie, nie takie filozoficzne terminy. Nikt nic nie pisze. I nie takie filozoficzne terminy. Bóg jest Trójcą. Już chwilę mówiłem o tym wcześniej, na początku. No właśnie, że Bóg jest miłością, prawda? Bo nie jest samotnikiem, ale także to, co powinno być ważne, dla mnie jest ważne, to, że no Bóg jest jeden wszechosoba, Bóg jest jednością wszechosoba. Dobra, ale i to, że ja jestem bezradny, nawet tego, co Bóg objawił, nie jestem w stanie pojąć. O, i tu dochodzę do pytania pani Agnieszki, że mamy oddawać, jak to było? Aha, że tak, że Jezus i że mamy się modlić, liturgiści mówią, że do Trójcy Świętej jednakowo nie. Nie. Przypomnijcie sobie wyznanie wiary, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę. Bóg jest całkowitą jednością, więc niezależnie od tego, do jakiej osoby, do której z osób boskich się modlę, to modlę się do Boga. To modlę się do Boga, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał uwielbienie i chwałę. No czyli nie ma tutaj żadnego problemu i takie rozdzielania, to niektórzy tacy bardzo przeintelektualizowani chrześcijanie robią, że no tak trzeba wymierzyć, prawda, że trochę do Ojca, trochę do Syna i równo do Ducha. Nie, to bez sensu zupełnie.
Ja uważam, że modlitwa do Ducha Świętego jest sztuczna, bo nie wiemy, kto to jest. Do Ojca, no to Stary Testament, Ojcze Nasz, to nam się jakoś tam kojarzy. Do Syna, no to Jego znamy, prawda? Jego sobie możemy wyobrazić. O tym będzie kiedy indziej. Ale takie wyliczanie, do której osoby Trójcy Świętej nie. Bóg jest jednością. Modlę się do Boga. Mogę wcale nawet nie myśleć o tym, do której osoby boskiej. Znowu, moim zdaniem najłatwiej modlić się do Jezusa, bo Jego sobie mogę wyobrazić. Mogę sobie postawić obraz z Jezusem, czy krucyfiks i wiem, widzę, do kogo się modlę, prawda? Ale no, to jest tylko już zupełnie indywidualna kwestia. No właśnie, i co z tego wynika? Po pierwsze, mamy być podobni do Boga. Czyli ma być jednością, całością. Integralność. Tylko w przypadku człowieka to już trzeba równoważyć. Czy ja jestem bardziej księdzem, czy bardziej synem? No i tego nie da się z automatu przeprowadzić. Przede wszystkim obowiązki stanu. Prawda? To znaczy mam być księdzem, synem, teologiem, rowerzystą, kim tam jeszcze. No, mogę wyliczać, może o sobie nie będę mówił. I teraz jak to uporządkować, żeby... No właśnie, no. Pan Penderecki to mną wstrząsnęło, kiedyś powiedział, że jak jeszcze żył, <laughs> że najważniejsza jest twórczość, a jaki człowiek jest osobiście, to nie jest nieistotne. No dobra, to jest zasadnicze. A twórczość jest rzeczą wtórną, ale jednocześnie jest ważna. I jak to zintegrować, jak to zebrać, prawda? Znaczy w momencie, kiedy mam wybór obowiązków stanu i choćby najbardziej genialną twórczość, to ta twórczość jest mało ważna. Albo w ogóle nieważna.
Nie do końca znam, znaczy nigdy nie poznałem osobiście, ale Kilar to jest przykład, wydaje mi się, że to jest przykład takiego człowieka, który będąc genialnym twórcą nie stawiał twórczości na pierwszym miejscu. Ważniejsze było to, jakim jest człowiekiem. No więc my musimy to balansować po to, żeby być integralnymi. Ta najważniejszy wybór, te obowiązki stanu. Ale jeśli chodzi o Boga, to myślę, że właśnie jak sobie tak rozważyć, jak On przewyższa nas, jak jest dla nas niepojęty nawet w tym, co o sobie objawia, to warto też poza tym kontemplacją naturalną, czyli przeżyciem bezmiaru gwiazd, morza, gór i odniesieniem tego do Boga, to poza tym przeżyciem bezmiaru, kontemplacją naturalną, to także świadomość, że On jest niepojęty i zdziwienie, że jest ktoś taki, którego ja moim rozumem, no przecież rozum ludzki to jest cudo, nie mogę pojąć, którzy najwięksi myśliciele chrześcijaństwa no tworzyli jakieś modele, jakieś przybliżenia. No, powtarza się do znudzenia ten tekst świętego Tomasza, że wszystko, co napisał, to jest siano w zestawieniu z jego doświadczeniem mistycznym Boga. To jest trochę za bardzo powtarzane, dlatego że, no bo to nie jest siano, to jest ważne. <coughs> Ale jednak. Czyli zachwyt, zdziwienie i pokora.
Pokora, prawda, że przestaję, mówię po imieniu do istoty, której w ogóle, no słuchajcie, no ludzie płacą jakieś pieniądze ogromne za obiad tam z kimś, już tu obecnych celebrytów to już nie znam. No i co? No, bo on umie dobrze śpiewać, albo kopać piłkę, albo coś tam dobrze robić. A tutaj przychodzisz, w każdej chwili możesz, prawda? W imię Ojca i Syna i gadasz, i gadasz. A gdy Tobie miłość wyspowiadam, ja będę z Panem gadał. No i gadasz, tak? No to warto sobie przypominać, że gadasz z kimś, kogo gdybyś chociaż troszkę pojął, to jest to z zawrotu głowy byś stracił przytomność. No, nie ma więcej tutaj pytań. Dziękuję. Następna konferencja w piątek.